Osoby, które chcą schudnąć. Przychodzi wieczór i zastanawiacie się, czy tym razem znowu nie polegniecie na polu bitwy, czy nie wyciągniecie czekolady, bo myślicie o niej już od kilku godzin. Nie pozwól, by zachcianki przejęły nad tobą kontrolę. Najedz się wczesnym wieczorem dużą kolacją. Najedz się dosyta warzywami i solidną porcją mięsa i ryb. Dodaj do tego też kiszonki. W ten sposób twój organizm dostanie wszystko, czego potrzebuje. Jedz do czasu, aż będziesz mega pełny, żeby już nie starczyło miejsca w żołądku na zachcianki, a w głowie nie było miejsca na pokusy, które hamują twój progres. Każdy wieczorny skok na słodkie czy przetworzone jedzenie to krok w tył. Nie rób sobie tego. Masz siłę i masz cel. Chcesz schudnąć 20 kilo do lata, więc zjedz porządnie wczesną kolację, nasyć się pod korek, odczekaj 2-3 godziny i idź spać z poczuciem, że wygrałeś dzisiejszy dzień. Zamiast czekolady, która zrujnuje twój sen, regenerację i spalanie tłuszczu, napij się melisy, dzięki której będziesz spał jak suseł, głębokim, regeneracyjnym snem, podczas którego zregenerujesz organy i spalisz całą masę tłuszczu.